Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
No to fantastycznie, bo teraz chciałbym cię poprosić, żebyś e, wskazała jakieś negatywne cechy Diany.
I na Izę. Diany.
Mhm.
Diana w ogóle to w ogóle się bawi facetami. Każdym uczuciem faceta się bawi. Jest w ogóle... Bawi się facetami, a miłością się nie wolno bawić, bo można kogoś skrzywdzić. Jak się rozkochuje kogoś w sobie i się nim bawi, po prostu nie ma się wobec niego żadnych zamiarów, to można go skrzywdzić, a tak zrobiła właśnie Diana z Nikolasem moim zdaniem. Dziękuję.
Dobrze, to ja cię zapraszam tam, na swoje miejsce. Fantastycznie się sprawiłaś. <clears throat> A my połączmy się z Dianą.
Cześć!
Cześć, kochanie!
Cześć, mężko!
Cześć, małpeczka! Dlaczego cię nie widzę, tylko widzę Kubę?
Zaraz.
No cześć, kochanie! Jakie masz piękne rzęsy!
Cześć!
Dobrze, ale teraz wracaj na miejsce.
Co to?
Nikt mnie nie budzi rano, kochana! Nikt mnie nie budził przez cały czas, jak cię nie ma.
No widzisz, no widzisz. A przynajmniej się wyspałaś, co?
No.
No, ej, ej, zaraz, o co tutaj chodzi? Dlaczego jest jakaś wymiana uprzejmości, jak przed chwilą, przed chwilą Daniela mówiła, że...
Kobiety takie są właśnie, to jest cała prawda o kobietach.
Fałszywe, fałszywe, fałszywe jesteśmy, nie?
Wiesz, Kuba, jak to jest, prawda?
Kobiety są fałszywe.
Że jesteście straszne po prostu. No.
Kobiety takie są, wiesz.
No.
I co, i to nieprawda, że rozkochujesz w sobie Nikolasa i go rzucasz jak wiesz.
Proszę cię, nie, ale wiesz co, nie kłam, przynajmniej w tym nie kłam.
Nieprawda!
Nie kłam, Diana, proszę cię, no.
Nieprawda!
Weź, proszę cię, jak cygani.
Nieprawda, nigdy nie wiesz kobiecie.
Mhm, No właśnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, na razie, cześć.
A w studiu z nami jest Alicja, przyjaciółka Diany, która mieszkała z nią przez ostatni rok e, w Budapeszcie, za granicą, a wiadomo, że najlepiej się poznaje przyjaciół e, i różnych ludzi na wyjeździe. Witam cię, Alicjo.
Witam.
Powiedz mi, Alu, czy rzeczywiście Diana jest kokietką?
No może, mo- może sprawiać takie wrażenie, natomiast em, trudno, żeby mężczyźni, trudno, żeby mężczyźni się w niej nie zakochiwali, a ona już na, na to nic nie poradzi.
Jest sobą? Jest sobą w programie?
Myślę, że tak. Na początku może była troszeczkę skryta, ale coraz bardziej się otwiera. No ale to jeszcze nie do końca Diana.
Słyszałam, że ona ma diabła w oczach czasami, że potrafi tak...
Tak, tak, ona jest, ona jest bardzo szalona, także trzeba jej troszeczkę dać więcej czasu. <laughs> A na pewno widzowie się przekonają, jaka jest naprawdę.
Dziękuję, dziękuję ci bardzo. Halo, halo, Kuba.
Halo, halo, wiesz, bo ja się zapatrzyłem na tę klamrę w pasku Danieli. Słuchajcie, e, sytuacja jest dość poważna, ponieważ ta kobieta będzie teraz w swoim żywiole. Chciałbym, żebyś wymieniła jakieś e, negatywne cechy Klaudii O.
Jestem E, Klaudia o, natomiast, e, ja to powiem bardzo poważnie, Y, <laughs> Żartowałam. Klaudia O natomiast jest y, osobą, która w ogóle jest zakochana w sobie, jest w ogóle, nie wiem, ona jest zakochana w sobie, jest egocentryczką, egoistką, nikogo nie bierze pod uwagę, ona myśli, że w ogóle jest sama w tym domu. Wszyscy są śmiećmi, wszyscy jesteśmy dnem, cały świat, ona jest najlepsza. Gówno prawda.
Czyli nie jest najlepsza.
Nie.
Jak?
Przepraszam, że przeklnęłam, przepraszam.
Proszę, już za późno. Połączymy się teraz z Klaudią. E, Halo, Klaudia, czy jesteś w pokoju zwierzeń? Czy nas słyszysz, bo my cię widzimy?
Cześć, słyszę. Tak, okej, super słyszę.
I co, y, jak się czujesz? Fajnie, tak?
Tak, dziękuję Daniela, masz rację. Tak, masz rację.
Wiem, dziękuję.
Czyli co, nie zdementujesz?
Nie, oczywiście, że ma rację.
Ale słuchaj, Klaudia, to wszyscy ludzie są ś- śmieciami, naprawdę?
No jak Daniela tak mówi, jak Daniela tak mówi, to tak widocznie jest, tak?
Według ciebie? A według ciebie jak jest?
Nie, absolutnie nie jest.
No, czyli nie ma racji. No.
Kuba, ja się krytyk nie boję, niech ona mówi co chce. Aha!
To mnie przeraża. Cześć. E, Zamachaj, bo się klima tutaj zepsuła. Dziękuję bardzo. Słuchaj, bardzo byłaś świetna <laughs> dzisiaj w swojej roli. Tam jest dla ciebie krzesło. Zostań z nami.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.